Cześć, oglądacie GlareOne TV, jestem Marcin i w tym odcinku wykonamy zdjęcia z wykorzystaniem trzech grup lamp błyskowych. Zapraszam do oglądania. Zaczynając sesję, przedstawiam Wam Danielę, która wytrwale nam pozuje i pomaga nam pokazywać Wam, jak używać sprzętu GlareOne. Setup, którego dzisiaj będziemy używać na tej sesji, to Sony A9. Do tego mamy podpięty nasz nadajnik GlareOne Polaris. Jeżeli chodzi o światło i o lampy, użyjemy dwóch lamp Botis 200. Pierwsza lampa to będzie światło główne, do której mamy podpięty parasol 135 z dyfuzorem, po to, żeby uzyskać taką plamę bardzo fajnego, miękkiego światła, żeby oświetlić Danielę, jej sylwetkę równomiernie, miękko z jednej strony. Druga lampa Botis 200, która jest po prawej stronie Danieli, ta lampa jest, jak widzicie, softboxem. Jest to softbox Beauty Dish Softbox 85 Pro i on będzie nam służył jako rozbijacz cieni, jako światło wypełniające. Trzecia lampa, ostatnia, to jest ta, która stoi za Danielą. Na statywie jest to lampa Botis 80. Do niej nie podpinamy żadnych dodatkowych nasadek ani softboxów. Jest po prostu palnik skierowany na tło, po to, żeby to tło dodatkowo doświetlić, żeby było bardziej białe. I tak wygląda nasz setup. Natomiast co do sterowania i tego, jak skonfigurowaliśmy cały sprzęt, zobaczcie, jak wygląda nasz nadajnik. Grupa A, czyli nasze główne światło z parasolem, ustawione jest na 6.0. Grupa B, czyli nasze światło dopełniające, ustawione jest na 4.0, czyli o 2 stopnie przysłony słabiej niż światło główne. I światło, które mamy na tło, czyli lampę Botis 80 w grupie C, mamy ustawione na 5.0, czyli o działkę słabiej niż światło główne. Zanim przejdziemy do zdjęć, jest jeszcze jeden bardzo ważny temat, który muszę Wam wspomnieć. Mianowicie, ponieważ stosujemy Alphę 9 Mark III, to możemy zastosować tutaj synchronizację z błyskiem, nie używając HSS-a, aż do 1/500 sekundy. Dlaczego to jest fajne i przydatne? Mianowicie mamy tutaj sporo światła zastanego, którego nie chcemy na zdjęciach. Chcemy, żeby tylko światło błyskowe, które my stosujemy i używamy, żeby ono wpływało na zdjęcie. Dlatego jest tak istotny czas synchronizacji do 1/500 i ten aparat to pozwala Wam zastosować. Jeżeli będziecie mieli aparat, który ma dużo dłuższy czas synchronizacji, na przykład do 1/250 czy do 1/160, to też taki efekt odcięcia światła zastanego będziecie mogli zrobić, tylko trzeba będzie użyć troszeczkę większej mocy na lampach, ale wszystko inne pozostaje takie samo. Tak wygląda nasz setup. Przejdźmy do sesji.
Kończąc sesję, podsumujmy. Trzy lampy, każda w oddzielnej grupie. Jeżeli macie nadajnik taki jak Polaris, jesteście w stanie dokładnie sterować każdą lampą oddzielnie, co pozwoli Wam lepiej zapanować nad światłem. Dziękuję bardzo Danieli za pozowanie. Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania odnośnie konfiguracji aparatu, nadajnika, wykorzystania lamp błyskowych GlareOne, piszcie te pytania w komentarzach pod filmem. Zapraszam do innych odcinków GlareOne TV. Cześć!